Przemarsz do Ziewanic. Inicjatorem konnego przemarszu szlakiem walk z września 1939 roku był nieżyjący już członek Towarzystwa Byłych Żołnierzy i Przyjaciół 15. Pułku Ułanów Poznańskich, żołnierz tego pułku, świętej pamięci podpułkownik dr Tadeusz Andrzejewski. Chciał w ten sposób uczcić 60. rocznicę bitwy nad Bzurą. Jako cel obrano okolice Boczków Domarackich koło Ziewanic, gdzie 12 września 1939 roku zginął dowódca pułku podpułkownik Tadeusz Mikke. W miejsce to już od lat udawali się weterani tamtych walk, z czasem również delegacje towarzystwa, wojska i szkół. Jednakże jeszcze nikt wcześniej nie odważył się na tak oryginalną i trudną wyprawę. Start zaplanowano z Rogalina koło Poznania. Trasa miała liczyć około 300 km, a dystans należało pokonać w 8 dni. Pierwszy przemarsz zorganizowano w 1999 roku. Wzięło w nim udział 12 ułanów, a wśród nich podpułkownik Andrzejewski. Po dwuletniej przerwie kolejny marsz miał miejsce w 2002 roku i odtąd już corocznie organizowano kolejne wyprawy. W 2011 roku reprezentanci naszego oddziału wyruszyli w swój wrześniowy szlak po raz 10. Kadry tego filmu pochodzą głównie z 13. przemarszu, zorganizowanego w roku 2014. Przez te wszystkie lata zmieniał się skład, liczebność patrolu konnego, jego wygląd i wyposażenie. Nieznacznym modyfikacjom ulegała również sama trasa, ale wiele rzeczy pozostało niezmiennych. Na starcie ułanom zawsze towarzyszą ich bliscy oraz śpiew.
Bywaj, dziewczę zdrowe, ojczyzna mnie woła. Idę za kraj walczyć wśród rodaków koła. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga.
Na trasie ułani pozostają w nieustannym ruchu, jadąc głównie leśnymi duktami. Czasem jednak mają do pokonania najróżniejsze przeszkody terenowe. Przekraczają rzeki w bród, mostami i promem. Ich szlak krzyżuje się również z trasami kolejowymi czy autostradowymi.
Największy przyjaciel ułana, koń, traktowany jest ze szczególną uwagą i troskliwością. Związek kawalerzysty ze swoim wierzchowcem jest nie do opisania. Koń jako żywa istota nierzadko ratował ułanów z opresji, tak jak człowiek odczuwał lęk i wysiłek związany z walką. Był na równi żołnierzem, przyjacielem oraz obrońcą. O tym również należy przypominać. Patrząc w przeszłość, ułani nie zapominają także o przyszłych pokoleniach. Odwiedzając liczne szkoły znajdujące się na trasie przemarszu, dużo czasu poświęcają dzieciom i młodzieży. Poprzez pogadanki, możliwość obcowania z mundurem czy przejażdżki na prawdziwym ułańskim koniu oraz dynamiczne pokazy wyszkolenia kawaleryjskiego przekazują wiedzę o przeszłości i krzewią patriotyzm. Trudy przemarszu doskonale integrują konie i ludzi. Rajd to nieustanny trening. Oddział stara się przestrzegać przedwojennych instrukcji i regulaminów oraz wykorzystywać każdą okazję do doskonalenia umiejętności.
Wyznaczam wyżej wymieniony skład sekcji do przemarszu na odcinku Królików Turek.
Trasa marszu wiedzie przez wiele miejsc walk z okresu kampanii wrześniowej 1939 roku. Na szlaku członkowie oddziału podtrzymują pamięć o tych wydarzeniach, uczestnicząc w wielu rocznicowych uroczystościach, apelach poległych, zatrzymując się przy cmentarzach, pomnikach i tablicach pamiątkowych.
Wiązankę kwiatów składa komendant oddziału.
Wzywam was, kawalerzyści Wielkopolskiej Brygady Kawalerii. Stańcie do apelu.
Najważniejszym miejscem pamięci jest głaz symbolizujący miejsce śmierci podpułkownika Tadeusza Mikke. Tam co roku 12 września kończy się przemarsz, a dowódca oddziału, punktualnie o godzinie 12, składa meldunek o wykonaniu zadania.
Panie pułkowniku, kapral Kluska melduje. Zakończenie przemarszu szlakiem bojowym 15. Pułku Ułanów Poznańskich.
W ten sposób członkowie Towarzystwa Byłych Żołnierzy i Przyjaciół 15. Pułku Ułanów Poznańskich starają się zachować i przekazywać kolejnym pokoleniom pamięć o dzieciach Poznania. 15. Pułk Ułanów Poznańskich. Niech żyje! Wykonanie zadania, jakim jest przemarsz, nie byłoby możliwe bez pomocy życzliwych ludzi, przyjaciół oddziału, których ułani na trasie nieustannie spotykają. Dla koni zawsze znajduje się garść owsa i świeże siano, a dla ułanów ciepły kąt oraz strawa. Niestety już nie wszyscy nasi dobrodzieje są wśród nas. Pozostaną za to na zawsze w naszej pamięci.